Jesus.
Nie wierzę po prostu.
Pepeszek już.
O kurde. Nie, pięciu, tylko ostatnia runda decydująca.
Ale numer.
No ale to i tak, wiesz, no tutaj
Jeszcze my musimy atakować, cholera jasna.
No nie.
jednego zabić, a zabić trzech, wiesz, kiedy ja sam to aktywowałem, to...
No, tak, nie no, Yuhi to tam play of the day.
Czterech zabiłem.
Jak zabił czterech, przecież kurde z tych...
Barricade the room.
Czy trzech z jednej pułapki, później drugą
No, trzech przy mojej pomocy.
Biohazard container.
czwartego.
To się udało.
You must remain within the designated mission area.
To było moje jolo, tak. <laughs> To było moje jolo.
No uważaj tam, Yuhi.
Ach.
Stay within the area of operation.
No kurde, trafił mnie.
<laughs> Stary.
Te drony mają spore hitboxy wbrew pozorom.
A wiesz co, jak masz shotguna, to wszystko ma spory hitbox.
No, też mi tak wydaje. Ale nie, nawet z M cztery czy tam czy z jakichś karabinów to bardzo łatwo.
Mhm, mhm.
Ten seconds.
Mamy jakiegoś kapkana, bo on tu wygrywa grę.
Mamy, mamy.
Five seconds and counting.
Ale teraz dziw bierze, że tyle tych killi jest teraz, ty, bo jak gramy
No, no.
No.
Op four has failed to find the biohazard container.
normalnie, to tak się na to patrzy, że...
No właśnie, my jakoś inaczej gramy teraz. Jest strasznie dużo błędów takich idiotycznych.
<laughs> Dobre pytanie.
Nie przejdziecie. Już chyba z sześć dronów zabiłem już.
Jak sześć, jak kurde było pięć.
No i ktoś posłał potem następnego, Seto.
Nie, to ja go przejąłem ponownie, bo nie rozwaliliście go. Haha.
No to teraz.
Lol, tutaj graba jest.
Gdzie jest graba?
Tak gdzie pokazuję.
Aha!
Uuu, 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 M L G!
The fuck!
M L G!
Co to było?
Co się stało?
O,
Co to było?
W ogóle to
o!
Ja
przeszło? A ty...
Weź...
Jak to
Rzu-
To rzucił w
pierdzielę.
przyszło?
ogóle?
rzuciłem tutaj, co są te meble zablokowane ten. Co meble zablokowały.
Ja pierdzielę.
O, M L G!
Nie wiesz.
Weźcie teraz tego murzyna takiego.
Ten zabił czterech?
Uuu, uuu.
Ta.
No.
O Jezu.
Co to było?
O ja pierdzielę.
Ty czemu murzyn nie strzela w ogóle?
O. M L G!
Jak porobił.
Oh my goodness.
Nie wierzę.
<laughs> Panowie, pięknie! M L G, Boże, musi być wycinka.
Ale skąd to w ogóle przeleciało? Przecież ja, ja nie wiem, gdzie on to...
O.
Ja nie wiem, jak to przeleciało tam.
Ej, tam jest taki, jest
Ja też nie wiem.
Ściany.
korytarz, co jest zapchany ten, meblami.
No, dokładnie.
I jest szparka nad tym i tam rzuciłem przez tą szparę.
Ja pierniczę.
Kurde, ja żałuję, że tego nie widziałem. To, to...
O, <laughs>
<laughs> Czterech
No nie
ale
położył.
wierzę, nie.
kwadra.
<laughs>
Nie wierzę.
Co za dramat.
Eee, to był kurde.